Najszybsze pociągi w Polsce osiągają dzisiaj prędkość 200 km na godzinę i to na krótkich, przeznaczonych do tego odcinkach. Zwykle jest to jednak 160 lub 120 na godzinę, w związku z czym podróże polskimi pociągami bywają naprawdę długie. Niedługo ma się to zmienić, ponieważ Pendolino będą mogły pojechać nawet 250 km na godzinę. To jednak wciąż mało, jeżeli weźmie się pod uwagę osiągi, którymi mogą się pochwalić zagraniczne koleje. Nie trzeba jechać wcale tak daleko, ponieważ we Francji można spotkać jedne z najbardziej rozpoznawalnych pociągów na świecie, czyli TGV, jeden z pionierów szybkich kolei na świecie. Maszyny te rozpędzają się do ponad 300 km na godzinę, a test takiego przejazdu można obejrzeć już na kanale Pociągi. Co ciekawe, była to podróż pierwszą klasą, także zachęcam do obejrzenia. Kolejne szybkie pociągi można spotkać w Niemczech oraz Hiszpanii, których testy również można znaleźć pośród dostępnych już filmów. Jednak aby zapoznać się z najszybszymi i podobno najlepszymi na świecie, trzeba pojechać o wiele dalej, ponieważ w Japonii kursują słynne Shinkanseny, które rozpędzają się nawet do 320 km na godzinę. Pierwsza linia dla tych super szybkich maszyn została uruchomiona już w 1964 roku. Łączy ona Tokio z Osaką i co ciekawe, to właśnie tą linią inspirowali się konstruktorzy francuskiej kolei TGV. Jej budowa rozpoczęła się w 1959 roku, natomiast oficjalne otwarcie, jak było wspomniane, odbyło się 1 października 1964 roku. Był to pierwszy na świecie system kolei dużych prędkości, w związku z czym był, można powiedzieć, skazany na sukces. Tak też się stało, ponieważ liczbę 100 milionów pasażerów japońskie koleje były w stanie osiągnąć już po niecałych 3 latach od otwarcia, 13 czerwca 1967 roku. Na kolejne 900 milionów trzeba było czekać 9 lat. I tak też miliardowy pasażer wsiadł do Shinkansena w 1976 roku. Na początku pociągi rozpędzały się tam do 210 km na godzinę, natomiast z biegiem lat prędkość stale się powiększała, dzięki czemu dzisiaj Shinkanseny mogą się rozpędzać nawet do 320 km na godzinę.
Kolejną cechą, która wyróżnia je spośród innych japońskich pociągów, jest rozstaw torów, który wynosi głównie 14 cm i 35 mm. Daje to możliwość obsłużenia większej ilości pasażerów, ponieważ mieści się tam więcej siedzeń, które rozmieszczone są w układzie 2+3 oraz 3+3. Co ciekawe, kupując bilet na japońskie super szybkie pociągi, możemy być niemal pewni, że dojedziemy na czas, ponieważ maksymalne opóźnienia to 36 sekund w skali roku. Kolejne azjatyckie pociągi, które jadą naprawdę szybko, to chińskie koleje dużych prędkości, które charakteryzują się tym, że osiągają prędkość przekraczającą 250 km na godzinę. Jest to jednak dosyć świeża linia, ponieważ pierwszą z nich otwarto w 2007 roku, natomiast już 12 lat później można było tam znaleźć aż 35 tysięcy kilometrów torów przeznaczonych do osiągania tak dużych prędkości, co stanowiło aż 70% wszystkich linii dużych prędkości na świecie. 5 miliardów pasażerów pociągi obsłużyły w zawrotne 5 lat, natomiast we wspomnianym 2019 roku rekordowe 2 miliardy 300 milionów osób pojechało szybką koleją w Chinach. W 2011 roku niestety miała miejsce katastrofa kolejowa w Wenzhou, w której życie straciło aż 40 osób. W związku z tym incydentem ograniczono wtedy prędkość pociągów do 300 km na godzinę. Dopiero 6 lat później, w 2017 roku, dopuszczono do użytku pociągi, które rozpędzają się do aż 350 km na godzinę, dzięki czemu trasę z Pekinu do Szanghaju, liczącą około 1300 km, pociągi pokonują w zawrotne 4,5 godziny. Co ciekawe, znajdują się tam jeszcze szybsze pociągi, które rozpędzają się nawet do 431 km na godzinę. Mowa o Transrapid Shanghai, czyli trasie o długości lekko ponad 30 km. Chiny wkrótce zyskają jeszcze szybsze maszyny, które zdecydowanie przeskoczą konkurencję. Nowy Maglev to pociąg, który będzie rozpędzał się do prędkości aż 600 km na godzinę. Niedawno, w lipcu 2021 roku, opuścił linię montażową i będzie przygotowywany do wprowadzenia go na rynek. Istnieje zatem szansa na zmianę lidera, jeżeli chodzi o prędkość osiągniętą przez pociąg. W 2015 roku słynny Maglev należący do japońskich kolei pędził z prędkością 603 km na godzinę. Dla nowego chińskiego Magleva ma być to jednak nisko zawieszona poprzeczka.
Co ciekawe, przedstawiciele chińskich kolei określają swój nowy pociąg jako najszybsza forma naziemnego transportu. I można w te słowa uwierzyć, ponieważ mówi się, że pociąg pojedzie szybciej niż niektóre samoloty. Wspominaną wcześniej trasę łączącą Pekin z Szanghajem, która liczy ponad 1300 km, nowy Maglev ma pokonać w około 2,5 godziny. Dla wyobrażenia powiem, że to tak jakby w linii prostej połączyć Warszawę i Paryż. Wprowadzenie Magleva do użytku nie nastąpi jednak zbyt szybko, ponieważ jest to pociąg opierający się na kolei magnetycznej, czyli kolei poruszającej się bez styku z torem, dzięki unoszeniu elektromagnetycznemu. Dzięki polu magnetycznemu przy dużych prędkościach pociągi te lewitują, dzięki czemu mogą one rozwijać tak ogromne prędkości. Eliminowane jest wówczas tarcie kół, które w zwykłych pociągach znacznie ogranicza jego prędkość. Dla Chin oznacza to budowę zupełnie nowych torów przystosowanych do obsługi tego rodzaju pociągów. Mówi się zatem, że musi minąć nawet od 5 do 10 lat, zanim nowe pociągi obsłużą pierwszych pasażerów. Mówi się także, że część składu ma podróżować po świecie, zatem możliwe, że za jakiś czas pojawi się w Polsce. Relacje z takiego zdarzenia obejrzycie oczywiście na kanale Pociągi, zatem nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, a teraz zapraszam do obejrzenia materiału o tym, jak inny, najszybszy wówczas pociąg na świecie przyjechał do Polski.